Chciałem przede wszystkim spytać o jedną rzecz, z taką troską przyznam, że cię chcę spytać, czy nie bolą cię za bardzo plecy? A już wyjaśniam dlaczego, bo raz, że masz, no, ciężar na tobie spoczywa zdobywania większości punktów, większości akcji, wykonywania skakania i tak dalej, a dwa, że po każdym meczu musisz nieść na plecach Marysię Stenzel. To jest chyba wyzwanie.
Tak, nie bolą mnie plecy, więc to jest nasz taki trochę może rytuał, można powiedzieć. Czasem po wygranym meczu, jak jesteśmy zadowoleni, fajnie po prostu tak tą energię z siebie wyrzucić i pokazać kibicom naszą przyjaźń, więc to jest fajne. Ja jak najbardziej mi to nie przeszkadza, a jest to fajna rzecz.
A powiedz, skąd się wziął, kiedy się w ogóle narodził ten rytuał, bo nazywasz to rytuałem, to już na pewno wiemy, że to nie jest nowa sprawa, to już się zdarzało wcześniej wiele razy.
Rytuał, ciężko to powiedzieć, no okej, może być rytuał, tylko po prostu się tak powtarza, tak, automatycznie, już nawet o tym nie myślimy, tylko po prostu tak się dzieje.
Zwyczaj taki, tak. I to jest, to zawsze, kiedy wygrywacie, musi się to odbyć, bo to inaczej nieważny wynik był.
Nie, no może aż tak to nie, może aż tak na to nie zwracamy uwagi, ale mniej więcej.
A skoro już mówimy teraz troszkę poważniej o rzeczywistych obciążeniach fizycznych, jakie masz, no wiadomo, jak bardzo odczuwasz to po każdym meczu. Wiadomo, że na tobie się skupia siła ataków w dużym stopniu, liczba ataków i tak dalej. Ty ostatnio też pokazujesz, że różne inne rzeczy, obrona i to wszystko w jednym meczu się skupia. To jak to jest po takim meczu? Co boli najbardziej?
Nie, myślę, że my już jesteśmy przyzwyczajone do takiego wysiłku i okej, są mecze niektóre takie, gdzie naprawdę jest bardzo ciężko fizycznie, ale my jako sportowcy jesteśmy już do tego przyzwyczajeni, więc mogę powiedzieć, że nie mam jakichś większych problemów po meczu z bólami, z jakimiś ciężkościami, więc ja się czuję dobrze.
No tak, bo sportowcy czasem mówią, że jak nic nie boli, to coś niedobrze jest. Znaczy, że raczej zawodowiec to raczej zawsze coś go boli.
Otóż dokładnie. Dokładnie, to też prawda, to też prawda.
No właśnie, więc ale ty sobie z tym dajesz radę. A jeszcze się spytam tak troszkę luźniej, powiedz mi, jak często grasz w piłkę nożną, bo też widać, że ciągle ten w obronach nogą jesteś perfekcyjny
Tak. A nie gram, nie gram, nie gram. Nie gram. Czasem na rozgrzewce człowiek się po prostu, tak można powiedzieć w cudzysłowie, pobawi z tą piłką, ale nie, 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 wiadomo, nie możemy grać w piłkę nożną, to by było niebezpieczne w naszym sporcie, więc czasem tak po prostu, żeby rozluźnić atmosferę, człowiek sobie poodbija, po prostu się rozluźni trochę, ale nie przepadam za tym sportem tak bardzo jak za siatkówką, więc Nie gram.
Ale pewne elementy wdrażasz, jak widać, do gry obronnej się czasem przydaje nawet, tak?
Tak, czasem jest łatwiej. Tak, długie nogi mam, więc czasem łatwiej jest trafić nogą w piłkę niż w obronie rękami.
To na pewno. Wróćmy do tego, co się dzieje w Arlington. No, gracie z półfinał z Chinkami. Powiedz, czy ty tak przed wyłonieniem waszych rywalek wolałaś troszkę Chinki, bo jednak je znacie, grałyście ostatnio, jeszcze wygrałyście w fajnym stylu, niż Brazylijki, którymi ostatni raz, no to dawno temu grałyście tak naprawdę.
Uważam, że <clears throat> nie ma już jakby co do wyboru. Obydwa zespoły są bardzo silne i z obydwoma zespołami trzeba będzie się skupić bardziej na sobie niż na przeciwniku, żeby zagrać dobrą siatkówkę, tak? Już z Chinkami, tak jak pan powiedział, grałyśmy spotkanie, z Brazylią jeszcze nie, ale uważam, że Brazylia też jest to bardzo, bardzo, bardzo dobra ekipa, dobra drużyna. Może źle im poszedł ten turniej, trzeba sobie powiedzieć szczerze. Ja też rozmawiałam z dziewczynami, nie są zadowolone, ale dokładnie, my zagramy z Chinkami, postaramy się dać siebie 100% i nawet jakbyśmy grały z Brazylią, też byśmy chciały dać siebie 100%, więc dla nas przeciwnik nie jest ważny, a wiemy, że w najlepszej czwórce, najlepszej ósemce, tutaj na całym turnieju są tylko mocne ekipy, więc
No i wśród mocnych ekip jest Polska. Po raz pierwszy od bardzo, bardzo dawna, jak nam statystycy wyliczają, jesteście w takim światowym turnieju w tej fazie medalowej. Jak ważne to jest dla nas, czy patrzycie, dla was, czy patrzycie na to, zwracacie na to uwagę, jak to was jeszcze podbudowuje dodatkowo?
myślę, że fajnie na pewno być w takim finałowym turnieju. Jest to dla nas coś nowego, jako dla reprezentacji, więc na pewno dla wielu dziewczyn takie mecze o stawkę to też jest coś nowego w reprezentacji, w graniu, więc to też rozwija człowieka i ja uważam, że robimy fajną robotę i po prostu musimy utrzymać ten swój rytm gry i po prostu jakby potwierdzić, że to wszystko do tej pory, co wygrałyśmy, to nie było przypadkiem, tylko naszą ciężką pracą, więc po prostu zasługujemy według mnie jeszcze na więcej i postaramy się to po prostu przełożyć na grę i po prostu wygrać, co się da.
Chinki, myślisz, po ostatniej porażce takiej z wami dosyć spektakularnej, bym powiedział, będą bardzo rozdrażnione i tak agresywne od początku?
A zobaczymy, to myślę, że ten mecz, który był wcześniej, nie ma żadnego znaczenia. To one nie tylko z nami przegrały. Myślę, że może wyjdą bardziej nastawione na ten mecz, ale będą też miały na pewno wielkie obawy, bo też wiadomo, my gramy dobrą siatkówkę i nie jesteśmy reprezentacją do bicia, tak powiem, zwaną, więc wyjdziemy na pewno jako dwie ekipy walczące o wejście do finału, które no, będą się bić między sobą o wielki finał, więc ten mecz na pewno będzie ciekawy, na pewno będzie zacięty i Kto będzie lepszy, po prostu wygra, ale wiadomo, Chinki, jako że grały już z nami i przegrały, na pewno też nie wejdą w ten mecz, będą podbudowane, ale będą wiedzieć w swojej głowie, że jednak przegrały to spotkanie wcześniej.
Nie jesteście do bicia, to jest ewidentne. To się wszystko stało w ostatnim roku i właśnie patrząc na ten ostatni rok chciałem cię spytać, co tobie osobiście dała współpraca z trenerem Lavarinim, jak cię zmieniła jako siatkarkę, czy jako osobę może?
Trener Lavarini wniósł bardzo dużo do naszej reprezentacji i mentalnie, i fizycznie, ale bardzo mentalnie się zmieniłyśmy jako w reprezentacji, jako zawodniczki. Uważam, że polskim zawodniczkom potrzebna jest taka dobra mentalność, więc trener po prostu wdrożył się dobrze w tą ekipę. Mi, jako Magdzie, też jakby zmieniłam całkowicie pogląd na granie w reprezentacji, na granie takie pozytywne w reprezentacji, wiadomo, bo wcześniej bywało to różnie, a teraz po prostu mamy taką atmosferę w reprezentacji, że chce się przyjeżdżać, chce się grać z tymi dziewczynami, chce się być z nimi tutaj. Więc ja mogę powiedzieć, że troszkę mentalne nastawienie do reprezentacji też mi się zmieniło i w końcu zaczęliśmy coś wygrywać, więc wiadomo, to też jest lepiej, jak się wygrywa, niż cały czas przegrywa. I myślę, że tak. Ja już pracowałam też z wieloma Włochami, trenerami, więc jakby ich pogląd siatkarski nie różni się bardzo dużo, więc o siatkówce tutaj jakby nie będę rozmawiać, bo każdy ma tam swoje podejście, ale ja już pracowałam z takimi trenerami Włochami, więc wiem, z czym to się je. Może dla dziewczyn jest to nowe, może też im pasuje i dlatego ta gra wygląda tak, jak wygląda.
A powiedz, bo gdzieś tam mignęło mi w mediach społecznościowych, jakiś challenge miałaś taki z trenerem Lavarinim, jakieś rzucanie piłką.
Nie, nie, to przypadkowo, to nie żaden challenge nie było, nie, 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 to sobie ja po prostu rzucałam do kosza, śmiałam się sama z siebie i ten mówi, ja ci pokażę.
Co to było?
No to rzucił, jak to się mówi, nawet po prostu nie dorzucił do antenki, do kosza do góry, ale tak, dokładnie, ale to nie był żaden challenge, nie, nie, nie.
Powietrze, cegła, tak zwana cegła.
My oficjalnych challenge'y na kamerze nie mamy, mamy tylko takie poza kamerami.
Takie nieoficjalne, których nie widzimy, domyślam się, ale to może taki element, żeby troszkę trenera rozluźnić, bo on zawsze taki poważny wygląda. No my go widzimy na parkiecie tylko.
Tak, tak, nie, trener, ja bardzo lubię trenera, jest to super człowiek, on tak na boisku bardzo się skupia, więc będzie wyglądał poważnie, też mu zależy na naszej reprezentacji, ale można też pożartować poza boiskiem czy w trakcie naszej kadry, więc to jest super.
To jeszcze na koniec chciałem cię spytać, no bo my was widzimy tak, w akcji na parkiecie i właściwie tyle, a wy spędzacie dużo czasu, oczywiście hotel, treningi, jakiś tam relaks, odpoczynek i tak dalej, ale ten czas taki, który macie dla siebie, to jak jest spędzany? No bo czasami jak się pytało chłopaków w kadrze, a to gry, jakieś planszówki, a to gry, jakieś wideo i tak dalej, seriale, co wy robicie, kiedy macie tę chwilę dla siebie?
A to różnie. Tutaj akurat teraz w tym Arlington jesteśmy na tak zwanym No nie ma tutaj nic dookoła, więc my musimy odpoczywać po prostu i siedzimy w hotelu i tak wygląda nasz odpoczynek, więc...
No właśnie, no to koleżanka z pokoju chyba przyszła.
Dokładnie.
Dzień dobry. Dzień dobry.
I tak wygląda właśnie nasz odpoczynek i nie ma tutaj. Czasem okej, spotykamy się, rozmawiamy, ale my nie gramy w karty. My nie jesteśmy ta drużyna karciana, można powiedzieć.
A muzyka?
Seriale, no.
Coś, żeby przed meczem się rozluźnić. Ja słyszałem te przeboje Dody, który śpiewacie, a czego poza tym jeszcze słuchacie?
Muzyka, tak, muzyka, muzyka.
A jak ty się na przykład skupiasz przed meczem?
Wszystkiego. Ja też lubię słuchać muzyki wszelkiego rodzaju, ale razem, jako ekipa to w szatni dużo muzyki właśnie słuchamy.
Muzycznie.
Więc to na pewno.